Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, jak zawsze nie ustanę dziękować. Od dziecka taka jestem. Za wszystko dziękuję. I za każdym razem, Panie Ryszardzie, będę dziękować Panu. I tylko Pan wie za co i ja. Bardzo Panu dziękuję za to. Dzisiaj ja chcę taką rozmowę przeprowadzić, może i też przekaz i rozmowa, gdzie my teraz idziemy wszyscy. Wszyscy jesteśmy u progu ogromnych zmian. Chcemy tego czy nie, ale to się dzieje. I tylko od Was zależy, jak duże zmiany zajdą w Waszej świadomości. Ja nieraz mówiłam, że kiedy słuchasz drugiego człowieka, słuchaj jego nie umysłem, ale całym ciałem. I to się nazywa jasne czucie, które wychodzi teraz na pierwszy plan. Czujesz całą sobą drugiego człowieka, kiedy nie słuchasz jego uszami. Czujesz jego po wibracjach, po intonacji głosu, gdzie też to jest wibracja. I od razu wiesz, to jest tak jak ja nazywam, twój człowiek czy nie. Wiecie o tym, że bardzo często bywa, że człowiek jest miły, bardzo fajnie do ciebie podchodzi, rozmawia z tobą, ale ty czujesz, że wibracyjnie on nie pasuje do ciebie. I to nie znaczy, że on jest gorszy lub lepszy od ciebie. On jest inny. Podobne przyciąga podobne, wiecie o tym. No nie mój człowiek. A to można rozpoznać, słuchając ciałem, czując wibracje. I uszy tu absolutnie do tego nie mają nic. Uszami ty przyjmujesz tylko słowa, a ciałem przyjmujesz wibracje. Kiedy czujesz ciałem, czujesz ciało energetyczne tego człowieka. I to odczucie odwraca twoją uwagę od procesu myślowego i tworzy spokojną przestrzeń, która pozwala ci słuchać rozmówcę bez ingerencji umysłu.
I w ten sposób dajesz mu przestrzeń, w której ten człowiek może być sobą. To najdroższy prezent, jaki możesz zrobić danej osobie. Niestety większość ludzi nie wie, jak słuchać, ponieważ większość ich uwagi jest pochłonięta myśleniem. I z tego powodu nie zwracają uwagi na to, o czym mówi druga osoba. I nie ma dla nich znaczenia to, co naprawdę się liczy. Bycie drugiej osoby, która kryje się za zasłoną słów i umysłu. Możesz go doświadczyć tylko poprzez swoje własne istnienie. I to jest początek świadomości jedności, która jest niczym innym jak miłością. Na najgłębszym poziomie bycia jesteś jednością ze wszystkim, co istnieje. Relacje między ludźmi sprowadzają się głównie do interakcji ich umysłów, a nie do komunikacji i jedności. Dlatego Twój związek może być nieharmonijny. Dlatego jest w nim tak wiele konfliktów. Kiedy waszym życiem rządzi umysł, konflikty, kłótnie i problemy są nieuniknione. Dlatego, że tylko i wyłącznie z poziomu serca, i to się nazywa bezwarunkowa miłość, można porozumieć się z drugim człowiekiem. Każdy z nas wie, co to znaczy moc teraźniejszości. Plon zbiera ten, kto zasadził nasiona i je pielęgnował. Każdy, kto nie zasadził, też może zbierać. Wszyscy wiemy, jak obficie rosną chwasty, jeżeli nie dbasz o ziemię. Rosną same. Podobnie jak nasze myśli i uczucia. Jeżeli nie zwracasz uwagi na to, o czym myślisz i gdzie kierujesz swoją uwagę, to bardzo szybko zarasta chwastami wasz umysł. Zapuszcza korzenie i nie jest już tak łatwo utrzymać tam porządek. A ego, czyli umysł, nie chce odpuścić. Robię wszystko, żeby trzymać tak, jak trzymała tysiące lat w swojej władzy, tak samo i teraz.
Ale w końcu, kiedy zrozumiesz, że nie jesteś ani ciałem, ani umysłem, jesteś wieczną, nieskończoną świadomością. Wtedy i z umysłem będzie z ego łatwo poradzić. Jasne, że na początku trzeba kontrolować i to mocno kontrolować myśli. Na początku trzeba ćwiczyć, bo tylko ćwiczenia pozwolą wyjść z umysłu i żyć z poziomu serca duchowego. I wtedy życie staje się proste i łatwe. Sadhguru dał taką fantastyczną praktykę. Na wdechu nie jestem tym ciałem, a na wydechu nie jestem nawet tym umysłem. Jak zaczniecie praktykować, zobaczycie, że nie ma ani ciała, nie ma ani umysłu, jest tylko jedna nieskończona, wieczna świadomość, którą ty jesteś. Jam jest. Jam jest. Co to znaczy? To nie tylko dwa słowa jam jest. Właśnie jam jest świadomością. Jam jest Bogiem i niczym poza tym. Uświadamiajcie sobie to jak najszybciej. Z wami była Irina.